Funguje to? Co to je ślōnskŏ gŏdka? We ôdcinku sprōbujymy ôdpowiedzieć na to pytanie. Mianuja sie Grzegorz, a to je Chwila z Gŏdkōm. Witajcie. Nojprzōd chciołbych podziynkować mojim patronōm, co dociepujōm sie na patronite kropka p l. Dziynki wōm bardzij mi sie chce i wiym, że je syns we tyj robocie. Kożdy patron dostŏwŏ coś ekstra, beztōż zachyncōm wŏs, coby tyż ciepnōńć te pora złotych, coby ta naszŏ gŏdka szła pomału do przodku. Adresa to je patronite kropka p l łōmane bez Grzegorz Kulik. We publikacyji Deficyty badań śląskoznawczych profesorka Tamborowo, kerŏ je jednōm z ôsōb, co alfabet ślabikorzowy poskłŏdały, pisze coś takigo. Ślōnzŏki utożsamiajōm swoja gŏdka po prŏwdzie ino ze słownictwym, a i sam porzōnd niy poradzōm skŏzać richtig silezyzmōw. Ô co sie rozchodzi? Że my niy wiymy, co to ta gŏdka je. Jak nŏs spytać, co to znaczy gŏdać po ślōnsku, to nōm sie zdŏwŏ, że gŏdka to ino słowa, że klopsztanga, ôstuda i aszynbecher to je esyncyjŏ gŏdki. Jŏ bych pedzioł ôpacznie, te słowa to je nojmynij ważnŏ rzecz we gŏdce. I już wōm gŏdōm czymu. Jak powiymy, jadłem klapsznitę i piłem tyj, to kożde z tych słōw je ślōnskie, bo jeść, klapsznita i pić i tyj to sōm ślōnskie słowa, ale zdanie je po polsku. To samo bydzie, jak powiymy, jedl sem klapsznitu, a pil sem tyj. Zaś wszyjske słowa sōm ślōnskie, ale zdanie je po czesku. To niy słowa sprawiajōm, że naszŏ gŏdka je takŏ, a niy inkszŏ. Ino nojważniyjszy je kod, kerego my używōmy. Kod znaczy gramatyka. Jak ukłŏdōmy te słowa we zdaniu i jak je ôdmiyniōmy. Jak powiymy, jŏd żech krōmka chleba i piōł żech herbata, to chociŏż krōmka i herbata to niy sōm take genau ślōnskie słowa, to zdanie je po ślōnsku, bo je we ślōnskim kodzie. Abo inkszy przikłŏd. Nojlepij jak zjym cheeseburgera i chipsy. Wczorej po takim fast foodzie wartko postawiōłch nowy filter spamu u nŏs na serwerze maila. We tych dwōch zdaniach je dwadzieścia jeden słōw, a siedym, jedna trzeciŏ z nich, to sōm słowa angielskie, ale to je durch po ślōnsku, pra? Bez to, że my dziwōmy sie na słowa, mōmy tyż problym ôd inkszyj strōny. Kożdŏ gŏdka skłŏdŏ sie z rejestrōw. Rejestr to je zbiōr słōw, kerych sie używŏ we jakijś sytuacyji. Dōm wōm przikłŏd ze polskij gŏdki. Atrakcyjna kobieta, fajna babka, no i to trzecie. Wszyjske trzi znaczōm tak naprŏwda to samo, pra? Piyrsze to je rejestr wysoki. Używŏ sie go we kōntaktach ôficjalnych. Jak bydymy gŏdać ze profesorym na uniwersytecie, to niy bydymy używać takich ôkreślyń jak te dwa inksze.
Drugie to je rejestr niski. Takigo rejestru sie używŏ przi kōntaktach prywatnych, miyndzy kamratami. Trzecie to je rejestr wulgarny. Jego sie używŏ we kōntaktach z kamratami, co sōm ôpici. I nasz problym przi używaniu gŏdki je taki, że my na siła prōbujymy wkludzić do zdaniŏ jak nojwiyncyj słōw, co nōm sie zdŏwajōm ślōnskie, i niy patrzymy na to, z jakigo rejestru słōw używōmy. Bez to mie już ftoś poprawiōł, że niy gŏdŏ sie stopy, ino szwaje. A ślōnskŏ Wikipedyjŏ mŏ take hasło ô tym, co chopy noszōm miyndzy nogami. I wrŏcōmy do tego pytaniŏ, kere żech postawiōł na poczōntku. Co to je ślōnskŏ gŏdka? To sōm słowa, ale nojważniyjsze we ślōnskij gŏdce sōm prawidła, podle kerych te słowa fungujōm. Jak powie sie krōmka zamiast sznita, to to niy ma wielki problym, ale jak sie ôdmiyniŏ słowa podle polskigo abo czeskigo mustra, to w tyn czas to przestŏwŏ fungować. A ôdy mie to je wszysko na tyn rŏz. Niy zapōmnijcie zasubskrybować. Wiyncyj Chwile z Gŏdkōm znojdziecie na Instagramie i Facebooku. Dziynki za wasz czas. Chowcie sie.